Tuż przed wyjazdem na Puchar Świata do Budvy mamy przyjemność porozmawiać z trenerem, drugim trenerem kadry narodowej, Czarkiem Rzepnickim. Panie trenerze, widzimy się w hotelu tradycyjnie przed takimi wylotami. Mam okazję z wami zamienić parę słów. Nie miałem okazji niestety być na zgrupowaniu w Giżycku. Troszkę jakbyś przybliżył atmosferę i to, co się tam działo.
No, przede wszystkim chcę powiedzieć, że zgrupowanie w Giżycku, które zrealizowaliśmy wspólnie z całym sztabem, to można powiedzieć, że było zgrupowanie międzynarodowe, ponieważ odwiedziły nas reprezentacje kadry Czech, Litwy, no i reprezentacja nasza, więc mieliśmy bardzo, bardzo mocny skład, ponad 65-7 zawodników. Do tego zagościły do nas zaproszone kluby, które przyjechały specjalnie na sparingi. No i odwiedził nas jeden z olimpijczyków, Dariusz Snarski, który też przyjechał do nas specjalnie na sparingi ze swoimi zawodnikami, więc zgrupowanie było mocne i bardzo fajne, bardzo fajne walki się odbyły podczas ostatnich dni sparingowych.
No właśnie, bo tak naprawdę wy potrzebujecie poznawać swoich rywali z zagranicy, chociażby na takich zgrupowaniach. To jest bardzo dobra okazja, bo przyjeżdża czołówka. Ja już się przyzwyczaiłem do tego, że do tego Giżycka ściągacie i Litwę, Łotwę. No teraz były Czechy i tu chyba też jest jakaś taka lepsza współpraca się zapowiada.
Tak, oczywiście. No, główny trener Dariusz Kochanowski podjął współpracę z reprezentacją Czech i muszę powiedzieć, że ona bardzo fajnie owocuje. Z tego, co widziałem w Giżycku i obserwowałem, to są bardzo zainteresowani przyjazdem do nas i realizacją zgrupowań z naszą kadrą, więc myślę, że ta współpraca będzie bardzo fajna. A mało tego, z tego co jeszcze wiem, reprezentacja Czech ma porozmawiać ze Słowacją, więc myślę, że następne zgrupowanie, które będzie w Giżycku, będzie naprawdę zgrupowaniem mega potężnym.
No właśnie, jak te sparingi wyglądały naszych czołowych zawodników? Muszę zapytać o Fabiana Urbańskiego, Soczówka. No jest naprawdę, macie utalentowaną kadrę teraz.
Jeżeli chodzi o sparingi, to muszę przyznać, że nasi zawodnicy bardzo dobrze się pokazali. Wiadomo, że to są pierwsze sparingi teraz w tym nowym roku. No Fabian miał okazję przetrzeć sobie, że tak powiem, kurz dosłownie na Suzuki.
A ładnie to zrobił, to zaznaczmy.
Tak, no, tak ładnie to zrobił. Także już jakoś tak się, można powiedzieć, wdrożył w walki, ale co do samych sparingów, to jesteśmy bardzo zadowoleni. Bardzo fajnie się pokazał Soczówka, Grodzicki, bardzo fajnie się pokazały inne osoby, które są w naszej reprezentacji, więc na tle Czechosłowacji i na tle Czech, przepraszam, Fajnie to wyglądało, więc jesteśmy zadowoleni, ale teraz będziemy na pucharze, na Perle Adriatyku tak zwanej, czyli na bardzo potężnych zawodach Pucharu Świata. Też zamierzamy, jeżeli będzie to możliwe, jak najwięcej odbyć sparingów z takimi reprezentacjami, które tam się zgłosiły, bo ponad 21 państw z tego co widziałem i to bardzo potężnych.
Ten turniej, przepraszam, że tak wejdę ci w słowo, ale ten turniej zawsze był dobrze obsadzany. Tam cieszył się dużą popularnością i tam przyjeżdżają mocni zawodnicy.
Tak, zgadza się. Widziałem już na grupie bardzo potężne reprezentacje, czy Rosji, Kirgistan, także myślę, że będą naprawdę fajne boje.
No właśnie, całość tej kadry to już jest trzon wypracowany, pracujecie z tymi chłopakami dość długo. Jak mógłbyś określić postępy, jakie oni zrobili, bo to jest taki wiek, że chyba te postępy robią szybko, to chyba widać.
Tak, zgadza się. No, jesteśmy z nimi już troszkę czasu. Mamy kadry od kadeta, a nawet od młodzika, gdzie już te pierwsze osoby od młodzika trafiają na pierwsze treningi razem z naszą kadrą kadetów i juniorów. I musimy stwierdzić, że no, ten czas pokazał wielkie zmiany na plusie dla naszych zawodników. No praca, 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 jeszcze raz praca. Cały sztab tutaj, który jest, czyli główny trener Dariusz Kochanowski, Dariusz Gumowski, Tomek Mróz, moja osoba, Rostkowski Patryk. No, robią dużą pracę i ogrom pracy wkładamy w to, co się dzieje, a chcemy to zrobić jak najlepiej, czego rezultatem myślę, że są te starty, które widać.
Zawsze to podkreślam, że tworzycie fajny team. Za każdym razem jak was widzę przy pracy, robi to naprawdę dobre wrażenie. Każdy z was wie, co ma robić, jest profesjonalny w tym, co robi. No i to chyba przekłada się też na zawodników.
Zgadza się. Muszę powiedzieć też jeszcze o jednej bardzo fajnej rzeczy, że mamy bardzo fajny klimat w naszej kadrze, że zawodnicy nasi umieją z nami porozmawiać i rozmawiają z nami szczerze i otwarcie i czują się tak, jakbyśmy byli drugą taką rodziną ich bardzo bliską, więc to też dużo znaczy dla nas, a co się przekłada też bardzo fajnej pracy.
W końcu trochę czasu spędzacie razem, nie?
A aby tak dalej. No, jeżeli bym to zliczył, to myślę, że ta kadra by opiewała więcej czasu niż z moją rodziną, także tutaj
Pozdrawiamy serdecznie małżonkę.
pozdrawiam serdecznie małżonkę i przepraszam, że tak krótko jestem w domu.
No wiem, nie jest to łatwy zawód, to jest naprawdę ciężka praca. Teraz łąka z rodziną to jest chyba jeden z większych minusów, ale też i przysparza dużo satysfakcji i radości taka praca, co?
No zgadza się, no to jest, tak można powiedzieć, drugie moje życie, także trenerstwo i przekazywanie wiedzy i tego, co potrafię, co umiem, Osobom i potem czerpanie z tego rezultatów takich, jakie mamy i wspólna radość po startach takich, jakie były bądź nas czekają, no to jest dodatkowa radość.
No to teraz pytanie takie już na koniec. Czego się spodziewacie w tej Budwie? Bo jakby był Darek Kochanowski, to bym usłyszał, że na pusto nie wrócicie.
Na pusto nie wrócimy. No, zgodnie z tym, że główny trener prowadzący powiedział, że na pusto nie wracamy, więc ja muszę podtrzymać te słowa i powiedzieć tak samo, że na pusto nie wrócimy. A jakie medale będą? <clears throat> Postaramy się, żeby były jak najbliższe pierwszego miejsca i postaramy się nie zawieść.
Trzymamy mocno kciuki, wiemy, że zdacie z siebie wszystko, bo tak zawsze jest. No i co? I pewnie się widzimy z medalami na lotnisku.
Aby tak było, dziękujemy bardzo i postaramy się dowieść, że jesteśmy z Polski.
Zapraszamy do obserwowania nas na Facebooku, platformie X, Instagramie oraz TikToku.